Cześć, drodzy słuchacze. Witajcie w naszym drugim odcinku o krainie Mythalan, świecie pełnym tajemnic i niezwykłej magii, gdzie historia i natura splatają się w niekończącym tańcu, a starożytne moce wciąż przemawiają z najdalszych zakątków. Mythalan to miejsce, które skrywa nieodkryte sekrety, zamieszkałe przez istoty, których legendy przetrwały jedynie w szeptach dawnych opowieści. Dziś zabiorę was w podróż do serca górskich szczytów, gdzie otulone chmurami i błękitem nieba wznosi się miasto elfów, Thalandor. To miejsce, które w mitach jest opisywane jako siedziba mądrości i harmonii, gdzie prastare dusze strzegą równowagi świata. Elfy, zrodzone z boskiej woli i harmonii żywiołów, mają historię splecioną z losami całej krainy. W ciągu wieków te długowieczne istoty zbudowały niezwykłą cywilizację i zgromadziły wiedzę oraz moc, które są prawdziwymi skarbami dla każdego, kto poszukuje mądrości i duchowego rozwoju. Mówi się, że elfy znają tajemnice Mythalanu lepiej niż ktokolwiek inny. Ich pamięć sięga czasów, które inne rasy już dawno zapomniały. Ich życie w górach to harmonijna egzystencja, głęboko związana z siłami natury. W tym odcinku wspólnie spróbujemy odpowiedzieć na kilka pytań. Kim są elfy? Jaką rolę odgrywają w Mythalanie i jak udało im się przetrwać w tak trudnym, zmiennym świecie? Wyruszmy w tę magiczną podróż i poznajmy historię jednej z najstarszych ras tej krainy. Tajemniczych i pełnych gracji istot, które strzegą sekretów i mądrości przekazywanej z pokolenia na pokolenie. Przygotujcie się na opowieść pełną piękna, harmonii, ale i tajemnic, które skrywają się na granicy świata ludzi i bogów. Elfy, gdybyście mogli je zobaczyć, ujrzelibyście istoty o delikatnej, perłowej skórze, subtelnie lśniącej, jakby stanowiły część samej natury. Ich ciała wydają się odbiciem nieba i ziemi, pełne wdzięku i elegancji, poruszają się z lekkością, jakby ich ruchy były częścią tanecznego dialogu z wiatrem. Ich smukłe sylwetki niemal unoszą się nad ziemią, a każdy ich krok odbija echo przyrody, współbrzmiąc z otoczeniem. Wyglądają jak utkane ze światła, jakby ich fizyczna postać była jedynie cieniutką powłoką skrywającą nieśmiertelną esencję.
Ich włosy, srebrzyste niczym blask księżyca albo głębokie jak nocne niebo, opadają łagodnie na ich twarze, przypominając naturalne wodospady górskie, które płyną wiecznie w zgodzie z rytmem świata. Są nie tylko ozdobą, ale i symbolem ich boskiej więzi z otaczającą naturą. Twarze elfów wyrażają spokój, a ich spojrzenia, pełne przenikliwości, zdradzają tajemnice wieków. Oczy w barwach błękitu głębokiego jak jeziora, zieleni lasów czy złota słonecznego światła. Spoglądają na świat z niezgłębioną mądrością, jakby w ich głębi tkwiła wiedza o początku i końcu wszystkiego, co istnieje. W ich spojrzeniu jest historia, która przeminęła i przyszłość, która dopiero nadejdzie, a to, co widać, to zaledwie ułamek ich prawdziwego zrozumienia. Jednak elfy to nie tylko piękno i wdzięk. Noszą w sobie dary od bogów, które sprawiają, że są czymś więcej niż tylko istotami ziemskimi. Są żywymi pomnikami boskiej łaski, uosobieniem mocy przekazanej im przez Stwórców. Każdy z bogów obdarzył ich swoją częścią, czyniąc elfy opiekunami Mythalanu. Aerun, bóg wiatru, podarował im lekkość i subtelność, dzięki którym ich kroki są bezszelestne, a ruchy przypominają powiewy wiatru, delikatne, niemal niewidoczne. Wszędzie, gdzie się pojawią, zdają się przywoływać atmosferę wolności i nieskrępowanego ducha, a ich obecność otula świat niczym łagodny, uspokajający wiatr. Artea, bogini ziemi, przekazała im dar głębokiej więzi z naturą. Dzięki jej błogosławieństwu elfy odczuwają każde drzewo, kamień, każdą roślinę i zwierzę tak, jakby były ich własną częścią. Natura nie jest dla nich jedynie tłem, jest ich najbliższym nauczycielem i przewodnikiem. Mają zdolność słuchania ziemi, która przemawia do nich jak stare, mądre stworzenie. Pod ich dotykiem rośliny rosną bujniej, a zwierzęta podchodzą bez strachu, ufając im, jakby wyczuwały ich boskie przeznaczenie jako strażników i opiekunów przyrody. Fyris, bóg ognia, ofiarował im wewnętrzną iskrę, która tli się w ich duszach i napędza ich determinację. Dzięki tej boskiej pasji elfy nie są tylko spokojnymi obserwatorami, są pełne żarliwości, co pcha je do zgłębiania tajemnic magii i sztuki. To dlatego elfowie są mistrzami w tych dziedzinach, wykraczając swoimi umiejętnościami poza ludzkie rozumienie.
Ich magia to wyraz ich istoty, a ich sztuka przesiąknięta jest wiedzą i siłą, która pochodzi bezpośrednio z ich boskiego dziedzictwa. Każda pieśń, każdy rytuał, każda kreacja elfów jest odbiciem tej wewnętrznej iskry, płomienia, który nigdy nie gaśnie. Elfy powstały, by nosić w sobie mądrość bogów i strzec harmonii świata. Są jednymi z najstarszych istot w Mythalanie. Ich życie płynie w symbiozie z naturą, w równowadze ze światem i jego siłami. Są starożytnymi strażnikami. Ich obecność jest jak echo pradawnych czasów, ale mimo tej prastarej i pozornie doskonałej natury skrywa się pewna tajemnica. W dawnych, szeptanych opowieściach mówi się, że elfy nie były pierwszymi istotami, które przemierzały Mythalan. Przed nimi istniały stworzenia, istoty tak stare, że ich ślady zniknęły z czasem w mroku niepamięci. Były starsze niż światło i ciemność, starsze niż same elfy i czas. Ich obecność kiedyś kształtowała ten świat, lecz w pewnym momencie zniknęły, a ich historia została głęboko zakopana w ciemnych odmętach przeszłości. Co się z nimi stało? Dlaczego historia tych dawnych bytów została tak starannie ukryta? Czy jest to tajemnica, którą elfy, mimo swojej mądrości, strzegą z obawy przed tym, co może zostać ujawnione? A może istnieją siły, które wolą, aby prawda o pierwotnych istotach pozostała w cieniu, chroniona przed światłem dzisiejszego świata? Ta niewyjaśniona tajemnica spowija Mythalan jak mgła, przypominając, że są rzeczy, których nawet elfy nie chcą ujawniać. Czasami słychać szept, jakby sam świat pamiętał ich imiona, ale im bardziej próbujemy ich dosłuchać, tym bardziej ulatują niczym nieuchwytne echo. W przyszłych odcinkach przyjrzymy się tej legendzie bliżej. Może dowiemy się, jakie sekrety mogą nam jeszcze zdradzić te niezwykłe istoty stworzone na podobieństwo bogów. Może w końcu poznamy ich dawne sekrety, a być może odkryjemy, dlaczego elfy, mimo całej swojej mądrości i boskich darów, tak starannie strzegą tej ukrytej historii. Czy są to wspomnienia chwalebnych początków, czy może wytarte z czasem świadectwa upadku istot, które kiedyś były ich poprzednikami? Thalandor, miasto, które dla wielu istnieje jedynie w legendach, położone wysoko w sercu gór Mythalanu, w miejscu, gdzie niebo zdaje się stykać z ziemią, jest otulone wiecznymi chmurami i spowite blaskiem słońca, które odbija się od jego jasnych, krystalicznych wież. Thalandor wydaje się należeć bardziej do nieba niż do świata śmiertelników.
Jego wieże, misternie wykute i uszlachetnione minerałami oraz górskimi kryształami, promieniują eterycznym blaskiem, przypominającym magiczną aurę wznoszącą się nad miastem. To miejsce nie potrzebuje murów, jego siła i obrona tkwią w harmonii, którą elfy pieczołowicie pielęgnują od pokoleń. Wierzą, że naruszenie tego spokoju mogłoby wywołać gniew bogów, a nikt nie odważyłby się wkroczyć tam z wrogimi zamiarami. Każda budowla w Thalandorze zdaje się mieć swoje własne życie. Domy, pałace, świątynie, wszystkie wykonane z jasnych, polerowanych kamieni i zdobione kryształami, odbijają światło w delikatnym spektaklu, który zmienia się wraz z porą dnia. Rankiem Thalandor błyszczy w blasku wschodzącego słońca, kiedy promienie tańczą po fasadach budynków, rzucając migoczące cienie na kamienne ulice, tworząc niekończące się obrazy, które znikają, gdy zmienia się światło. W południe, gdy słońce jest najwyżej, miasto wygląda niemal jak odlane z czystego złota. Jednak prawdziwa magia ujawnia się nocą, kiedy blask księżyca otula Thalandor, nadając mu niemal nierzeczywisty, mistyczny wygląd. Kryształy osadzone w murach zaczynają subtelnie pulsować, wypełniając miasto bladą, magiczną poświatą. Spacerując ulicami Thalandoru, można poczuć, jakby to miejsce należało do innej rzeczywistości. Świata, gdzie magia i rzeczywistość przenikają się bez granic, a spokój zdaje się być wieczny. Centralnym punktem miasta jest ogromny plac, który elfy uważają za serce Thalandoru. Otoczony majestatycznymi drzewami, które przetrwały tysiące lat, plac stanowi miejsce, w którym natura i duchowość elfów łączą się w jedność. Te starożytne drzewa z sękatymi, rozłożystymi gałęziami i korzeniami głęboko zakorzenionymi w ziemi nie są zwykłymi roślinami, lecz żywymi pomnikami, strażnikami elfickiej historii i duchowości. Pamiętają czasy, gdy Thalandor dopiero zaczynało rosnąć i stanowią schronienie dla niezliczonych ptaków i innych stworzeń, które żyją w harmonii z elfami. To tutaj elfy zbierają się na ceremonie, wymieniają opowieści o dawnych bohaterach, dzielą się pieśniami i podziwiają piękno swojego świata.
Jednak prawdziwym sercem duchowym Thalandoru jest świątynia Boga Wiatru Aeruna. Wznosi się na samym skraju przepaści, jakby balansując na granicy ziemi i nieba. Zbudowana z najczystszych białych kamieni i ozdobiona misternymi ornamentami, świątynia jest miejscem, gdzie wiatry tańczą wokół ścian, przynosząc ze sobą opowieści z najdalszych zakątków Mythalanu. Zewsząd słychać szum wiatru, wieczny dialog między miastem a niebiosami. To tutaj elfy oddają cześć swojemu patronowi, Aerunowi, który obdarzył ich lekkością ruchu i swobodą ducha. Świątynia jest symbolem ich więzi z żywiołem wiatru, miejscem, gdzie każda modlitwa i pieśń zostaje niesiona na skrzydłach wiatru, unosząc się w stronę bogów. Wewnątrz świątyni panuje nastrój ciszy i spokoju, przerywany jedynie dźwiękiem wiecznego szumu wiatru, który wypełnia przestrzeń niczym niekończący się hymn. W centrum świątyni znajduje się ołtarz złożony z przezroczystego kryształu, w którym czasem zdają się iskrzyć błyskawice, symbole Aeruna, który przemawia do elfów poprzez naturę. To miejsce jest dla nich święte, przypominając o ich obowiązku jako strażników Mythalanu, o ich więzi z wiatrem i odpowiedzialności, by strzec równowagi, którą ustanowiły boskie moce. Thalandor jest więc nie tylko miejscem zamieszkania elfów, jest ich duchowym centrum, miejscem, gdzie tradycja i magia przenikają się, a historia łączy się z teraźniejszością. Elfy od zawsze wierzyły, że ich istnienie służy większemu celowi, a Thalandor to miejsce, które stanowi wyraz tej wiary. W cieniu wieży Rady, w centrum miasta, elfowie decydują o losach swego ludu i zgłębiają tajemnice Mythalanu. Rada Mędrców, która spotyka się tutaj, nie tylko dba o dobrobyt mieszkańców, ale też przechowuje wiedzę gromadzoną przez wieki, pilnując, by mądrość przeszłości nie została zapomniana. Przechadzając się po ulicach Thalandoru, można dostrzec, że jest to miasto, które wyrosło na podstawach harmonii z naturą i magii. Każdy kamień, każda budowla zdają się opowiadać historię o dawnej świetności, a sama obecność miasta przypomina o więzi, jaka istnieje między elfami a ich bogami. To tutaj, w cieniu wieży Rady i przy szumie wiatru wokół świątyni Aeruna, kształtuje się przyszłość elfów i całego Mythalanu. Choć dla wielu może wydawać się nieosiągalne, dla tych, którzy są gotowi poznać jego tajemnice, Thalandor otwiera swe bramy, oferując mądrość, która przetrwała stulecia i duchowe piękno, które wciąż inspiruje.
I tak kończy się nasza dzisiejsza podróż do serca Thalandoru, miasta, które nie jest jedynie punktem na mapie, ale symbolem spokoju, harmonii i ponadczasowej mądrości. Poznaliśmy elfy, istoty, które żyją w nierozerwalnej równowadze z naturą, tworząc świat, w którym magia splata się z rzeczywistością, wypełniając go duchową siłą. W ich świecie przeszłość, teraźniejszość i przyszłość płynnie się przenikają, tworząc opowieść, która inspiruje i intryguje. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie i za czas poświęcony na wspólne odkrywanie tajemnic Mythalanu. Mam nadzieję, że ta podróż wzbudziła w Was chęć dalszego zgłębiania historii tej krainy, bo przed nami jeszcze wiele nieznanych miejsc i pradawnych opowieści, które czekają, by ujrzeć światło. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, będę wdzięczny za Wasze komentarze. To one pomagają rozwijać ten podcast i dostosowywać go do Waszych oczekiwań. Nie zapomnijcie też zostawić łapki w górę i subskrybować kanału, by nie przegapić kolejnych odcinków. Dzięki Waszemu wsparciu i zainteresowaniu ten świat żyje i rozwija się z każdym słuchaczem. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, w którym odkryjemy kolejną tajemnicę Mythalanu. Tymczasem niech spokój i harmonia elfów pozostaną z Wami.